Siemanko, witam serdecznie na kanale Bezawaryjnie. Dziś robimy test dmuchawy ryobi, model O B L osiemnaście dwadzieścia S. Sprawdźmy, czy w ogóle jest to coś warte. Najpierw zawartość opakowania. Plastikowa rurka, przedłużka, dmuchawa, instrukcja, to wszystko. W zestawie, jak widzicie, nie było baterii, ale mam tutaj przygotowaną pięć amperogodzin. No to co? Do dzieła. Poskładajmy sobie ten sprzęt. Bateria. Tutaj mamy rurę. No i to jest do tego, żeby zmniejszyć trochę średnicę. No i dzięki temu większa siła nadmuchu chyba będzie, nie? No i to wszystko już jest złożone. Dobra, przejdźmy sobie do testu. Dmuchawę kupiłem przede wszystkim, żeby robić porządek na chodniku, na tarasie, zamiast zamiatania, co mi bardzo długo schodziło. Chciałem wydmuchać wszystkie śmieci, ewentualnie trawę po koszeniu, która znajduje się również na kostce brukowej. No to co, zobaczmy, jak to, jak to działa. Dobra, przejdźmy sobie tu.
Ale tutaj śmieci nie ma.
Coś tam było, nie? Dobra, oczywiście to też trzeba później pozbierać. Nie można tak sobie za posesję tego wyrzucić. No ale dobra, jeśli chodzi o zamiatanie samo w sobie, no to byłbym zadowolony. Tutaj z, z garażu spróbuję te śmieci wyrzucić. Czy to będzie miało sens? A zamiatanie garażu. Jest tu trochę tego. No to jadę. No i to jest super robota. Proszę zobaczyć tylko. Wow, jestem mega zadowolony. Zamiatałem wcześniej chyba z piętnaście minut cały garaż. A tutaj chwila, moment i z garażu mega szybko to wszystko e, odkurza. Dobra, jeszcze z tej kostki tutaj.
Dobra, pierwszy test mamy zaliczony. No ale teraz będzie dopiero szkoła życia, ponieważ będziemy zgarniać tą maszyną liście i to mokre, z trawy. Także chodźcie za mną. Patrzcie, ile narąbało tu liści. Grube warstwy. No i zobaczmy, co ta maszyna potrafi. Zaczynam. No ca- całkiem nieźle, ale tutaj, gdzie się już gromadzi więcej, to już sobie z tym rady nie daje za bardzo. Za ciężkie i za mokre. Patrz, co tu się stało. Tu je rozwaliło.
Co?
Tu je rozwaliło. To leżało, widziałaś?
Nie rozwaliło nic.
Zobaczcie, jak to zgarnęło. Stąd i stąd. No, do gołej trawy. No ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy to miałoby sens. No baterii, zobaczmy, ile już jest. Połowa. Połowa baterii. A ile robię? Jakieś dziesięć minut? Dobra, teraz liście między tujami. Grabiami moglibyśmy uszkodzić rośliny. Zobaczmy, jak to pójdzie dmuchawą. No i jak? No super. Jeśli chodzi o to, to mega super sprawa. Teraz po prostu sobie ułatwiliśmy robotę grabiami, wszystko resztę zgarnąć. Nie musimy męczyć się między drzewkami i krzewami. Także tutaj jak najbardziej jestem zadowolony. Dobra, kolejny test, e, czyli rabata i te wszystkie tutaj śmieci, gałązki, akurat igły stój, e, no z kamienia. To jest przewalona sprawa, bo jeżeli byśmy chcieli to ręcznie usuwać, to by nam to zajęło z dwa dni. Także kolejny test dmuchawy. Zobaczmy, czy się to sprawdzi.
Dobra, taki odcinek zrobiony. No i co? Widać, że z grubsza to wszystko zebrało. Oczywiście nie zebrało tych gałązek, które są pod kamieniami. To wiadomo, że to po prostu jest przygniecione i tego nie zbierze. Nie da się w stu procentach tym wyczyścić całego kamienia, ale tak z grubsza jak najbardziej. Zobaczcie, ile tutaj zebrało. No i przyspiesza to po prostu prace ogrodowe, na pewno jeśli chodzi o takie rabaty kamienne. Ok, kolejny test to zdmuchiwanie kropel wody z umytego samochodu. Wiele osób jest zapewne ciekawych, czy dmuchawa da radę z wodą na lakierze. Jak jedziecie na myjnię, najlepiej jest właśnie zdmuchać całą wodę, pozbyć się jej, żeby lakier był idealnie czysty. A nie wjeżdżacie na ulicę i później lipa, bo kurz się przyczepia i takie mycie jest w ogóle bez sensu. Sprawdźmy. Sprawdzę jeszcze tutaj bez tej końcówki. Chyba będzie mniejsze ciśnienie. Ale dobra, większy podmuch, tak? Dobra, już więcej nie będę robił. Zobaczmy. Najmniejsze krople zostały. I oczywiście ma to też związek z tym, czy mam jakąś powłokę. Tutaj akurat jest nałożony Quick Detailer, więc te kropelkowanie jest jako takie. No ale dmuchawa w stu procentach tej wody nie usunęła. Nie wiem, czy w ogóle miałoby to sens dalej dmuchać, bo bateria by mi cała padła. Także po kilku minutach zrezygnowałem i to z samej maski. Więc jeśli chodzi o zrzut wody, no to raczej się do tego nie nada. Chyba że byłby idealnie nawoskowany i wtedy te krople by się ledwo co trzymały. Ok, no to przejdźmy do podsumowania. Dla kogo taka maszyna może się nadać? Jest to jedna z tych tańszych e, dmuchaw od Ryobi. Ja dałem za nią jakieś sto sześćdziesiąt złotych, coś koło tego, bez baterii. Baterię mam z innych sprzętów, więc e, nie musiałem kupować osobno.
No i tak, jeśli chodzi o zamiatanie, zamiatanie garażu, pierwsza klasa. Ułatwia mi to robotę zdecydowanie. Zamiatanie yy, kostki brukowej i chodnika wokół domu, jak najbardziej tak samo. Z liści, z trawy po koszeniu, yy, z kurzu i tak dalej. Więc tutaj też jak największy plus. Yy, trzecia rzecz, rabaty. Ułatwia zdecydowanie pielęgnację rabat z roślinami, gdzie mamy dużo liści, igieł. Można to zastosować. Nie jest to idealne w stu procentach, ale pomaga na pewno i przyspiesza prace ogrodowe. No i trzecia rzecz, liście z trawy. No tutaj mam mieszane uczucia. Ma dosyć tej mocy, żeby te liście zgarnąć, ale jeżeli jest tych liści zbyt dużo, no i jeżeli są mokre, no to dmuchawa nie daje zbytnio rady. Do suchych liści jak najbardziej, do mokrych, no tak pół na pół bym powiedział. Nie wiem, czy grabiami nie byłoby szybciej, gdybym zgarnął te liście. Czy żałuję zakupu? Oczywiście, że nie. Dla mnie, do moich potrzeb jak najbardziej dmuchawa się sprawdzi. Piszcie w komentarzach, czy macie taką dmuchawę, może lepsze modele, wyższe. Także podzielcie się opinią. Bateria pięć amperogodzin starcza bez problemu na jakieś dwadzieścia minut pracy. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie subskrybujcie kanał Bezawaryjnie. I do następnego odcinka. Pozdro!